Moi drodzy, początek lipca na każdym uniwersytecie to jest czas, kiedy wakacje nie tylko już czuć, ale właściwie widać. Natomiast na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Opolskiego nie zwalniamy tempa, odpoczywamy, ale działamy. Zapraszam bardzo serdecznie do udziału, do oglądania nowej edycji, wakacyjnej edycji Opolskiego Forum Teologii. W tym roku proponujemy temat Wiara a. Co to znaczy? Chcemy w tych krótkich wykładach, które będą miały także formę dialogowaną, pokazać, że teologia, a związana z nią wiara, to rzeczywistości interdyscyplinarne. My na Wydziale Teologicznym nie tylko zajmujemy się nauczaniem teologii w takim tradycyjnym wydaniu. Nasza teologia to teologia interdyscyplinarna, która nie boi się wychodzić naprzeciwko oczekiwaniom współczesności, podejmować z nią dialog. Teologia, na której i w której miejsce znajdzie każdy nią zainteresowany. Dlatego przy okazji Opolskiego Forum Teologii zapraszam do zainteresowania się naszymi studiami. Proponujemy teologię w tradycyjnym wydaniu, ale interdyscyplinarną, orientalistykę chrześcijańską, która jest emanacją naszej interdyscyplinarności. Proponujemy szereg studiów podyplomowych, na przykład retoryka i oratorstwo, coś zupełnie nowego u nas w Opolu. Każdy, mam nadzieję, znajdzie coś dla siebie. Tak jak powiedziałem, tempa nie zwalniamy, w wakacje jesteśmy do Waszej dyspozycji. Nasz dziekanat czeka, nasza rekrutacja na Uniwersytecie Opolskim w Wydziale Teologicznym czeka. Serdecznie zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia w październiku, kiedy to będziemy na naszym wydziale świętować dwa wielkie jubileusze. 75-lecie Wyższego Międzydiecezjalnego Seminarium Duchownego, to taki początek nasz wcześniej, no i 30-lecie Wydziału Teologicznego, ale o tym myślę, że jeszcze w następnych odcinkach.